W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
Niektórzy z nas, słuchając tej dzisiejszej Ewangelii, mogą mieć swoiste takie déjà vu, dlatego że po tygodniu wraca dzisiaj do nas w liturgii, w Słowie Bożym, przypowieść o synu marnotrawnym, jak ją najczęściej nazywamy, albo też inaczej przypowieść o synach marnotrawnych, czy też jeszcze inaczej przypowieść o miłosiernym ojcu. Myślę, że doskonale tę przypowieść znamy. Mówię, że wraca ta przypowieść, ten tekst, dlatego że w czasie naszych rekolekcji wielkopostnych w zeszłą sobotę także ten tekst, ksiądz rekolekcjonista, tekst był w liturgii i taką bardzo szeroką, pogłębioną namysł nad tym słowem księdza Damiana żeśmy słuchali. Jeżeli ktoś nie mógł być w czasie rekolekcji, z różnych powodów, to zachęcam do tego, żeby sięgnąć do nagrań, już są na naszej stronie i nie tylko do komentarza do tej dzisiejszej Ewangelii, ale także do pozostałych nauk rekolekcyjnych. Nie będę więc dzisiaj tak dogłębnie komentował wspomnianej przypowieści, ale chcę zwrócić uwagę na taki jeden szczegół w niej, który jakoś mnie w tym roku szczególnie dotknął, jak szukałem tematów i czytałem różne komentarze, to naprawdę mnie jakoś tak mocno mnie poruszyło i takie tegoroczne odkrycie, z którym się też chcę z wami podzielić. Potocznie nazywamy ta potoczna nazwa przypowieści o synu marnotrawnym zwraca naszą uwagę przede wszystkim na postać tego syna młodszego, tego, który właśnie zmarnotrawił, roztrwonił majątek swojego ojca. Ale jak czytamy całą tą przypowieść w takiej całości i do tego jeszcze weźmiemy kontekst całego 15 rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza, no to nagle się okazuje, że głównym bohaterem nie jest ten syn, tylko jest ojciec. Ale tego ojca z tej przypowieści także moglibyśmy nazwać rozrzutnym, czy marnotrawnym, czyli takim, który marnuje dobro. Dlaczego? No bo zobaczcie, dwie takie sytuacje najbardziej tutaj wybrzmiewające właśnie w takim kluczu. Kiedy ten młodszy syn przychodzi do tego ojca, uznając go de facto za martwego, bo prosi przecież o część majątku, spadku, który przypadłby dla niego dopiero po śmierci ojca. Więc jak prosi ojca wtedy, kiedy on jeszcze żyje, to mówi, jesteś martwy dla mnie. I co robi ojciec? Jaka jest reakcja ojca? Dzieli majątek i daje te pieniądze synowi. No to jest tak po ludzku, w ludzkiej logice to jest jakieś marnotrawstwo.
To jest rozrzutność, tak? Że połowę swojego majątku daje swojemu dziecku, nie wiedząc w ogóle, co ten syn chce zrobić. A kiedy ten marnotrawny syn wraca, roztrwoniwszy te pieniądze, to pół majątku swojego ojca, no to jaka jest reakcja taty? W ogóle nie słucha tego, co ten syn mówi, tylko mówi do swoich sług: słuchajcie, tu proszę mu przynieść płaszcz, proszę mu przynieść pierścień, proszę mu przynieść sandały, tak, czyli to wszystko, co jest znakiem takiej przywróconej godności. Proszę zabić cielaka, robimy ucztę. Proszę sobie wyobrazić, postawić się, drodzy rodzice, w takiej sytuacji. Myślę, że mogłoby być trudnem zrobić ucztę, i to wielką ucztę, tak wielką, że jest muzyka, że jest taniec, że jest śpiew, tak, bo przecież właśnie to są te znaki, które słyszy później ten starszy syn i nie chce wejść do domu, bo tam trwa impreza, wielka impreza. A ojciec wydaje te pieniądze, jakby się nic nie stało. Można powiedzieć, że jest rozrzutny. Doskonale rozumiemy, że w tej przypowieści ten ojciec to jest Pan Bóg, to jest figura Pana Boga. I rozrzutność, albo tak mniej, jakby mniej nam skrzeczące w uszach, hojność, to jest inne określenie, inne imię Pana Boga. Bóg jest hojny. To jest określenie Jego istoty. Do istoty Boga należy hojność, czy można czasem właśnie ta rozrzutność. Do istoty Pana Boga należy to, że On daje. Jest tym, który daje. Kiedy w teologii mówimy o tajemnicy Trójcy Świętej, to jedny ze sposobów opisania tego, czym jest, co się wydarza w Trójcy Świętej, jest to, że ona jest wielkim obdarowywaniem. Że Bóg Ojciec tak daje siebie swojemu Synowi i Syn Boży tak daje siebie swojemu Ojcu, że to wzajemne obdarowywanie jest tak pełne, tak doskonałe, że jest trzecią osobą Trójcy Świętej, Duchem Świętym. Do istoty Boga należy to, że On daje. I to wybrzmiewa także w słowach tej rozmowy ze starszym synem. Bo zobaczcie, ten starszy syn przychodzi z pretensjami, a Pan Bóg mu mówi, ojciec mu mówi: dziecko, wszystko, co moje, należy do ciebie. Nic nie zatrzymujesz dla siebie. Wszystko, co moje, jest także twoje. Bo w logice Pana Boga mieć oznacza nie tyle posiadać na jakąś absolutną wyłączność, na własność, ale dla Pana Boga mieć oznacza dawać, dzielić się, obdarowywać.
Z drugiej strony mamy w tej przypowieści tych dwóch synów, i starszego, i młodszego. I to jest ciekawe, że w tej przypowieści, w tych postaciach tych dwóch synów każdy z nas może jakoś się odnaleźć. W zależności od tego, w jakim momencie naszego życia jesteśmy, to odnajdziemy się albo w tym starszym synu, albo w tym młodszym. To jest niesamowite w tym słowie, że ono jest naprawdę nieustannie żywe. To, co odróżnia tych synów, i myślę, że to jest cecha naprawdę też naszego świata, wielu z nas, to to, że dla tych synów mieć oznacza całkowicie coś innego niż dla ich ojca. Jeżeli oni mówią, że chcą coś mieć, to znaczy, że chcą to posiadać na wyłączną własność, tylko dla siebie. Starszy z braci, choć nie ma takiej odwagi, takiej bezczelności jak ten młodszy, żeby zabrać swoją część majątku ojca, to jednak jak słuchamy tej jego wypowiedzi, to widać, że on patrzy na swojego ojca jak na takiego tyrana, który wszystko zatrzymuje tylko dla siebie, a innych traktuje jak swoich parobków. A młodszy syn zabiera swoją część majątku ojca, ale nie po to, żeby z kimkolwiek się tym dzielić, tylko po to, żeby to wydać na swoje zachcianki. On chce mieć to na własność wyłącznie dla siebie, na swoje przyjemności, bo mi się należy, bo to jest należna mi część majątku, która mi przypada. I z tym majątkiem, jak pisze święty Łukasz, udaje się w dalekie strony. I chcę zwrócić właśnie uwagę na te dalekie strony. W języku, tu w naszym tłumaczeniu mamy tak to nazwane, w innych polskich przekładach mamy w tym miejscu określenie dalekie krainy. Ale w języku greckim to, co zostało przetłumaczone właśnie jako te dalekie strony czy dalekie krainy, to jest bardzo ciekawe wyrażenie. Dlatego, że tam święty Łukasz używa takiego greckiego określenia, gdzie to tu mam, chora makra, czy chora makra, bo to przez CH. Chora makra. I to jest określenie rzeczywiście, które można przetłumaczyć jako jakieś coś daleko, jakieś dalekie takie krainy, ale dosłownie to oznacza, to kora czy chora, to oznacza pustynię. Wielką pustkę, wielkie nic, wielką, wielką nicość czy próżność.
I dlaczego to jest takie ważne? Bo właśnie to drobne określenie powoduje, że w tej przypowieści mamy też zawartą jedną chyba z najważniejszych i najbardziej nam dzisiaj potrzebnych prawd życia duchowego i w ogóle życia. Bo co nas ta przypowieść uczy, jak popatrzymy na nią przez to jedno słówko? Że kiedy próbujemy to, co otrzymaliśmy, to, co otrzymujemy, czy od Pana Boga, czy od innych ludzi, kiedy próbujemy te dary, które otrzymujemy, które przyjmujemy, kiedy próbujemy to wszystko zamknąć, zabrać wyłącznie dla siebie, zamknąć w krainie mojego egoizmu, to prędzej czy później owocem takiego życia jest wielkie nic. Się okazuje, że w tej krainie wielkiego egoizmu, tego naszego egoizmu jest wielka pustka. Myślę, że, nie wiem, ja mam takie doświadczenie, moje doświadczenie i myślę, że wielu z nas też podobne doświadczenie może w swoim życiu ma, że kiedy włączy nam się taki tryb, że myślimy tylko i wyłącznie o sobie, tak? Że ja jestem najważniejszy, że moje pragnienia są najważniejsze, to nie znaczy, że one nie są ważne, tak? Ale że jakby wszystko jakby koncentruję wyłącznie, tylko i wyłącznie na siebie, tak się zakręcę wokół samego siebie, to się w pewnym momencie budzę w tej Chora Makra, na pustyni, zostaję sam. Kiedy myślimy tylko o sobie, ostatecznie zawsze wylądujemy na pustkowiu, bo innych tam nie będzie. Będę tylko ja sam. Bezdomny, bez relacji, po prostu sam. Dynamiką życia, do jakiej zaprasza nas dzisiaj Pan Bóg, jest nie gromadzenie, tylko dzielenie, obdarowywanie, przekazywanie dalej, hojność w dzieleniu się tym, kim jesteśmy i co posiadamy. Największe szczęście w życiu człowieka, i mówię to bardzo świadomie, i myślę też, że wielu z was ma takie doświadczenie, przychodzi do nas jakby mimo woli, mimochodem, wtedy, nie kiedy gromadzimy, żeby mieć jak najwięcej, tylko kiedy tym się i sobą się dzielimy z innymi. Wtedy nagle w pewnym momencie, patrząc za siebie, mówimy, jaki ja jestem szczęśliwy. Kiedy potrafię się tym obdarowaniem, tym, co otrzymałem, podzielić się z innymi. Myślę, że to słowo jest przepięknym zaproszeniem na tę drugą część Wielkiego Postu, którą dzisiejszą niedzielą rozpoczynamy.
I nie tylko na to. Ten temat wiele razy wraca i już kilka razy też o tym mówiłem, ale jakoś szczególnie myślę, że on jest nam dzisiaj bardzo potrzebny. W tym naszym świecie, w którym jesteśmy ci jakby z różnych stron tak motywowani, żeby myśleć tylko i wyłącznie o sobie, to Pan Jezus nam nieustannie mówi: słuchaj, to, co dostajesz ode mnie, nie zatrzymuj dla siebie. Przekaż to dalej i będziesz najszczęśliwszym człowiekiem w życiu. Jesteśmy wtedy podobni do tego rolnika z przypowieści, który jest rozrzutny w rzucaniu swojego ziarna. Rzuca je gdzie popadnie. Pamiętamy tą przypowieść. Kiedy to ziarno, to obdarowanie trafia na serce, które jest dobrej jakości, w takim sensie, że jest hojne, to się nagle okazuje, że to ziarno obumrze, ale po to, żeby wydać obfite plony. A myślę, że o to chodzi. Bądźmy hojni, tak jak Ojciec jest hojny w obdarowywaniu, przekazywaniu tego wszystkiego, co jest nam potrzebne. Amen.